Kurwa, nara śmiecie.
Idźcie spać.
Ej, Shapes.
O co mam?
Opierdolić gałgana?
Dobra, słuchajcie, piwko się otwiera. No to kurwa dawaj Snapchata, to ci wyślę.
I'm here, guys, I'm here. Sorry, sorry for my words. Guys, sorry for my words. It was
Okej, no problem.
Dobra.
to Satan. It was to
Just shut the fuck up.
Marcin, wypierdol go.
Satanas, guys. It was to Satanas. My words to Satanas, please. -1.
No. I co boty? Jak się grało?
Ej, ale czemu cheatujecie? Powiedzcie. Ej, Shapes, szmato, powiedz kurwa, jak można być taką kurwą niedojebaną, żeby tak cheatować? Powiedz mi. Ej, no to zrób profil prywatny, proszę cię.
Ej.
Pokaż, znaczy, kurwa, publiczny
Publiczny, Krzysiu się najebałeś.
Ej.
zrób i pokaż, że nie jesteś odpalony.
Ej, nie chcę nic mówić, nie? Ej, poczekaj, Genku, nie chcę nic mówić, nie? Ale to wleciało akurat wszystko na Twitcha.
Ale wy mi chuja z gęby, jak mówisz jeszcze raz.
Wysłało wszystko na Twitcha. Cały mecz.
Git, zajebiście.
-2. -2.
I chuj.
Twoja stara.
Ja ich nie wyrzucam, oni sami spierdalają. Ej, ej, Piotr, dodałem cię na Snapchacie.
Ale to był dobry mecz, co tam 15-1, 16-1.
No, zajebisty. No, Krzysiu rozjebał.
Weszło tobie w pizdę, ty. Szmato.
Zjebałem w tej jednej, jedynie.
Matka twoja zjebała i stary, że cię urodziła, kurwa. A stary to zjebał ile masz lat? 17? To stary 7, 18 lat temu spierdolił sprawę. Że gumki nie założył.
Krzysiu, kurwa.
Ej, ale ty wyjdziesz z twojej toalety, czy kurwa nadal takie mikro będzie miał zjebane?
Krzysiu. Dobra, dobra. Nie mamy czasu, spierdalajcie.